Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku ja wraz z moim bratem będziemy grać w Minecrafta na naszej wiosce, ale tym razem zaczynamy w czym?
Siema. W kopalni.
Tak, w kopalni, widzowie, bo to, co znaleźliśmy w- tutaj w jednej kopalni, tylko że w, w jednej kopalni w dwóch częściach, to jest nie do pojęcia.
W jednej. Ja więcej znalazłem.
Tymek znalazł dużo więcej, bo ja po nim pochodnie zbierałem, bo chłop stawiał trzydzieści pochodni w jednym miejscu, więc ja mam stak żelaza, widzicie, stak żelaza.
Nie. Ja też mam stak żelaza.
A pokaż, Tymek, im, wyrzuć mi i ja ci oddam, pokaż. A Tymek stak i cztery, widzowie, to jest nie do pojęcia. I dwadzieścia trzy diamenty w jednej kopalni.
Większość ja znalazłem.
Tak, widzowie, większość Tymek znalazł, bo ja pod nim, po nim pochodnie zbierałem, ale ja też z pięć znalazłem, więc...
Czy? No, albo więcej.
No tak, ale widzowie, to jest nie do pojęcia. To było... Czekajcie, widzowie. To wszystko w jednej kopalni. Dobra, widzowie, teraz ogólnie będę kopał obsydian na portal i na enchant. Tylko że mój kilo w ogóle nie ma zaklęć, więc do tego jest potrzebny nam enchant. Ile mamy? Obsydianu? Trzy obsydianu.
To jeszcze jeden potrzebny do enchantu.
Tak, więc teraz zapewne skraftujemy enchant, żeby zakląć ten kilof chociaż na wy- wydajność.
Ja. A masz... A nie mam książek. Książek nie mamy.
No to się skraftuje.
Książki.
Więc kopiemy obsydian. Widzowie, mój brat przebył bardzo dużą odległość bloków, jest na polanie i znalazł właśnie wioskę. Tymek, masz wioskę? Tymek ma wioskę i oby był kowal. Więc widzowie, jak widać, Tymek niestety w kowalu nie znalazł diamentów. Znalazł żelazo, ale to mało. A ja wykopałem... Kurde, woda mi się wylała. A ja wykopałem na ten moment osiemnaście yy, obsydianu, więc myślę, że całkiem spoko.
A ja mam jeszcze trzy obsydiany.
A Tymek ma jeszcze trzy obsydiany. No właśnie, bo jeszcze były w kowalu.
Było w pokoju.
Tymek kop siano, no i pewnie zaraz będziemy iść do naszej wioski. No i dobra, widzowie, tym akcentem kończymy ten film, że ja z moim bratem mamy żelazne zbroje. Zrobiłem portal, enchant. Kończymy ten film. Zostawcie suba i lajka. Tymek, pożegnaj się.
Siemano.
Ja też się żegnam. Siemano.